Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem ślubnym. Albumem zrobionym na ślub naszych przyjaciół, naszych sąsiadów. Jest on w całości wykonany z papierów z kolekcji Blooming Magnolia, Scrap and Me. Okładka jest generalnie prosta. W ogóle album jest wymiarów 21 na 21 cm. Grzbiet ma, zaraz Wam znajdę linijkę. Grzbiet ma 11 cm, kart jest 6. Obity jest takim papierem obiciowym kupionym w Bookbinding Materials, tylko że nie jest to typowe płótno, tylko jest to po prostu materiał introligatorski. W albumie jest też dużo złota, ponieważ generalnie kolorystyka, która podoba się pannie młodej, to jest właśnie róż ze złotem i tak chciałam w takiej kolorystyce ten album utrzymać. Tutaj, jak widzicie, na okładce mamy po prostu napis album ślubny, wycięte magnolie potraktowane, mam nadzieję, że tutaj zobaczycie, jakoś pod światło, o, tutaj trochę widać pod światło, glossy accent. No i imiona, że album ślubny Marty i Damiana również jest pokryte glossy accent. Otwieramy. W środku mamy miejsce na duże zdjęcie 13 na 18. Tutaj z boku mamy kartę otwieraną, w bok mamy miejsce na dwa duże zdjęcia. Karta jest kartą sztalugową. Otwieramy do góry. Tutaj mamy znowu miejsce na dwa zdjęcia. I tutaj mamy kieszeń, w której mamy maty również na zdjęcia. To jest strona, która mi się strasznie podobała w albumach Ani z kanału Ania Tworzy i wykorzystałam sobie takie rozwiązanie właśnie w tym albumie. Zainspirowałam się. Dalej mamy miejsce na duże zdjęcie albo na dwa mniejsze, zostawioną przestrzeń. Karta jest otwierana w bok i tutaj mamy taki element pop-up na 4 zdjęcia pionowe. Obok mamy klapki otwierane na boki i tutaj też klapki na zdjęcia, tym razem na zdjęcia 10 na 15 i tutaj też miejsce albo na większe zdjęcia, albo na mniejsze. Zawiązywane jest to na taki złoty sznureczek. No i oczywiście nity. Nity są z We Are Memory Keepers, te szerokie. Tutaj akurat złote, ponieważ no, w albumie, tak jak mówię, złote dodatki, sznureczek też złoty. Wykrojnik tych tagów to jest wykrojnik z Crealis. Dalej mamy stronę, gdzie mamy wsuwane tutaj maty na zdjęcia, klapkę do góry i dwie klapki w bok. I tutaj mamy miejsce na dwa zdjęcia 10 na 15. Tu jak się łatwo domyśleć, widzicie, to jest papier, który jest na okładce wykorzystany, bo mi się podobało takie rozwiązanie. Tutaj klapkami zamykamy tą górną klapkę. Dalej mamy na stronie obok mamy wodospad dynamiczny, który nam się tutaj ładnie otwiera. Oj, łapie ostrość, coś mi nie może ostrości złapać.
Mamy wodospad dynamiczny. Następna strona to jest kieszeń tutaj duża z tej strony, gdzie mamy miejsce na, gdzie mamy włożone maty na zdjęcia. W całym albumie wykorzystałam dziurkacz, który w moich albumach już widzieliście w wielu moich pracach. To jest dziurkacz, który ja bardzo lubię. I to jest ten dziurkacz CK Tools. I tu mamy klapkę otwieraną do góry i na dół i też miejsce na zdjęcia poziome. Dalej mamy dokładnie to samo, tylko w tą stronę, czyli tutaj mamy kieszeń poziomą, taką głęboką na maty na zdjęcia. Natomiast tutaj mamy paseczek, który nam zamyka harmonijkę na zdjęcia. Następna strona to jest belly band. Po prostu, gdzie mamy włożone maty na zdjęcia za niego, schowane. A tutaj mamy, pozwólcie, że tylko z dolnej kieszeni wyjmę, mamy dwie kieszenie. I mamy schowane maty na zdjęcia, kolejne maty na zdjęcia. Dalej mamy stronę otwieraną, klapkę otwieraną do góry i tutaj mamy kieszonkę, w której mamy kolejne maty na zdjęcia. Zwróćcie uwagę, że te papiery są takie, że w zasadzie to te duże grafiki są gdzieś zwykle w rogach. W związku z powyższym mamy dużo miejsca na to, żeby sobie wkleić bardzo ładne zdjęcie, tak? Tutaj mamy z kolei to samo, tylko otwierane w tą stronę, czyli mamy kieszeń tym razem pionową, znowu włożone maty na zdjęcia i zamykane jest wszystko na magnesiki neodymowe. Na ostatniej stronie mamy wodospad pionowy tym razem i tym razem chowany w stronie wodospad. Zobaczcie, że ja tym razem te napisy, znaczy te stempelki przyklejam tylko z jednej strony, no żeby to tak bardzo nie spuchło, tak? No i z tej strony mamy miejsce na duże zdjęcie 13 na 18, tutaj na poziome na tej okładce, tutaj na pionowe. I całość jest tylko oznaczone moim logo. Tak wygląda album. Myślę, że fajny album jako dodatek do prezentu. Główny prezent będzie znajdował się tutaj. Tu mamy kartkę ślubną z kwiatuszkami z Wild Orchid Craft, z listkami złotymi i zielonymi z wykrojnika. Tutaj będzie jeszcze napis w dniu ślubu. W środku otwieramy, mamy miejsce na życzenia, które też tutaj będą wklejone. A tutaj mamy belly bandzik, za którym mamy schowane kopertę z właściwym prezentem. No i tak to się prezentuje. Ten papier, tutaj ten i ten w środku, to jest jeden z najnowszych bloków z Actiona, Watercolors bodajże. Zaraz Wam pokażę ten blok.
Tak, watercolor. Super, słuchajcie, blok, naprawdę przepiękne. Możecie sobie zobaczyć przepiękne papiery bazowe pod kartki, takie właśnie tła, rewelacyjne, naprawdę. Myślę, że z tego bloku powstanie naprawdę nieprawdopodobna ilość kartek, bo wyglądają one świetnie. Także taki komplecik. Tutaj oczywiście jest ta kolekcja Blooming Magnolia i tutaj również jest ta kolekcja, żeby nawiązać do albumu, żeby to stanowiło całość. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie filmu. Pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się. Pa, pa.